Piotr Rybiński. Ziemia Katyńska. Czyta Bogdan Dmowski. Ziemio, czy pamiętasz? Lesie, czy pamiętasz? Skrawek biało-czerwonej wstążeczki wystaje spod ziemi. Ziemi zhańbionej. Ziemi, co tak dla nas święta, świętością krwi żołnierskiej, piekłem na tej ziemi. To nie ludzka ziemia, choć Bóg ją stworzył dla ludzi, co jest jednym wielkim pomordowanych cmentarzem. Orzełki, wstążeczki, chusteczka, co rozstanie studzi, oni już wysoko nad chmurami, w krainie swych marzeń. Wstążeczka biało-czerwona przez dziewczynkę zawiązana na guziku z orzełkiem polskiego żołnierskiego munduru. Fotografia rodziny całej w kieszeni płaszcza schowana, choć groby ich nie ubrane w czoła z białego marmuru. Kasztany dwa od syna, Matka Boska z chleba ulepiona, smak gorzkich łez przez dzieci wylanych przy pożegnaniu. Kartka do bliskich, co nie wysłana, ale już spełniona. Okruszek chleba zatrzymany na później, na pośniadaniu. Ile trzeba mieć nienawiści w sobie, by pomordować tysiące. Nie w sercach, lecz w sobie, bo mordercy serc nie mają. By pozbawić ojców, mężów, serca w Polsce czekające. O jedno cię proszę, Panie, niech kaci spokoju nie zaznają. O jeszcze jedno proszę, Panie, by o wolności szumiały im drzewa, by wschody i zachody słońca otulały ich spokojem, by o ojczyźnie wolnej słodkie pieśni słowik im pięknie śpiewał. A od nienawiści dla morderców ocal, Panie, serce moje.